Przed nami okres beztroskiego lenistwa, przynajmniej dla niektórych właśnie zaczynają się wakacje. Co robić w mieście podczas letniej kanikuły? Jedną z atrakcji lata w mieście będzie zmodernizowany basen odkryty. Na gości czekają atrakcje wodne, masaże, kaskady, gejzer oraz rodzinna zjeżdżalnia.
Baseny odkryte są po modernizacji. Jest nowa stacja uzdatniania wody wraz z atrakcjami wodnymi. Planujemy otwarcie na najbliższą sobotę, czyli pierwsza sobota wakacji. Tutaj, jak widać za moimi plecami, czekają masaże, zjeżdżalnia rodzinna. Tutaj nasi klienci narzekali zawsze, że jest za zimna woda na basenie. Mamy zamontowaną instalację solarną, woda basenowa będzie przepływać przez te solary. No i dzięki temu będzie się nagrzewać. Zakładamy, że przy takiej słonecznej pogodzie temperatura wody w basenie będzie wyższa od 2 do 4 stopni. Dzięki samodzielnej stacji uzdatniania wody będą też czynne baseny kryte równocześnie, czyli od 12 do 18 basen kryty, pływacki do dyspozycji naszych klientów.
Tczewianie będą mogli nie tylko wylegiwać się nad wodą, ale także skorzystać z letniej oferty przygotowanej specjalnie dla tych, którzy chcą spędzać lato aktywnie.
<clears throat> Przede wszystkim to są turnieje dla dzieci i młodzieży. Kontynuujemy to, co robiliśmy w latach poprzednich. Duża taka nowość to będzie taki czwartek dla osób plus 60, czyli bezpłatne zajęcia fitness plus aquaerobik na krytym basenie. Tutaj dodatkowo dla osób, które kupią bilet na otwarty basen, o 10 jest nauka pływania, od 14 do 15 aquaerobik w wodzie. Te zajęcia się cieszyły olbrzymią popularnością i było hitem w zeszłym roku. Od 8 do 10 będziemy udostępniać tutaj korty przy basenie bezpłatnie. Dodatkowo będzie szkółka w każdy piątek tygodnia w lipcu, szkółka bezpłatna dla dzieci.
Wakacyjną poszczególnych jednostek można znaleźć na ich stronach internetowych oraz na naszej.
Tego lata po raz pierwszy będą działały równolegle odkryta i kryta pływalnia. To efekt zakupienia nowej stacji uzdatniania wody.